Cześć, ja jestem Rafał, to jest moje akwarium typu Nature. Zapraszam na krótką prezentację. Zbiornik jest zbudowany ze szkła OptiWhite o wymiarach sześćdziesiąt na czterdzieści na trzydzieści osiem o pojemności dziewięćdziesięciu litrów. Akwarium działa już dwa lata, jak widać dość mocno zarosło, niebawem czeka je restart i zmiana aranżacji. Do aranżacji użyłem kamieni Frodo, korzeni, żwirku i piasku kosmetycznego. Styl utrzymany jest typu Nature. Jeżeli chodzi o podłoże, na samym dnie wysypałem A D Power Sand. Żeby zaoszczędzić na substracie i podnieść hardscape, dodałem parę worków z lawą. Całość zasypałem podłożem aktywnym od Dark Soila. Za oświetlenie odpowiadają dwie lampy Chihiros R G B A sześćset jeden plus. Filtr Oase Biomaster Thermo dwieście pięćdziesiąt wypełniony matrixem, szklane wloty i wyloty plus skimmer. C O dwa jest podawane z butli przez dyfuzor narurowy, którym steruje komputer P H. Z boku można zaś zobaczyć doktora Chihiros M pięć. Parametry: P H sześć i siedem, K H pięć, azot dziesięć, potas dwadzieścia. Czas świecenia dziewięć godzin, w tym wschód i zachód słońca po trzydzieści minut. Lampy świecą na siedemdziesiąt pięć procent mocy. Wodę R O mineralizuję za pomocą mineralizatora firmy Growsea do pięciu K H. Akwarium jest prowadzone na nawozach firmy Growsea, dawkowanie zgodnie z zaleceniami producenta. Co tydzień w każdy weekend jest podmiana czterdzieści procent wody, czyszczenie szyb, prefiltra i delikatna przecinka roślin. Flora.
Monte Carlo, Staurogyne repens, Hydrophila pinnatifida, Flame Moss, Weeping Moss, Schismatoglottis prietoi, Blyxa japonica, Anubias nana bonsai, Bucephalandra Theia Red, Bolbitis heudelotii, Microsorum pteropus mini, Hygrocotyle verticillata, Hydrocotyle tripartita, Tiger Lotus, Rotala Orange Juicy, Rotala Hra i Phyllanthus fluitans. Fauna: Bystrzyk amandy, gurami miodowe, kirysek panda, kirysek Adolfa, ślimak Cliton Corona i dwa piskorki kuchla, które ciągle przekupują mi podłoże. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten zbiornik. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na kolejne filmy.